Nasze materiały napędza ceneo.pl, największa porównywarka cen sprzętu.
arhn.eu.
Witamy w 19. odcinku System Error, naszej punktualnej jak w zegarku serii o zębatkach i mechanizmach budujących serce gier wideo i komputerowego oprogramowania. Tylko że gdzie zegarmistrz dostrzega piękno w idealnie tykającym chronometrze, nas bawi raczej wkładanie kija w przekładnię, by zobaczyć, na jakie finezyjne sposoby uda nam się go popsuć. Weźmy na przykład Grand Theft Auto 3, gdzie za pomocą prostej sztuczki stworzyć można przejeżdżający przez ściany samochód widmo. Do jej wykonania potrzebna jest taksówka, aktywna misja taksówkarza i pasażer na przednim siedzeniu. Zawozimy auto do elektromagnesu na pierwszej wyspie i ustawiamy pojazd w taki sposób, by zablokować wyjścia od strony kierowcy. Teraz wysiadamy z auta, przytrzymując przycisk aktywowania misji taksówkarza, co teleportuje nas na zewnątrz bez jej wyłączania i próbujemy wejść do środka ponownie. W tym momencie dzieją się dwie rzeczy. Po pierwsze, samochód traktowany jest jako pusty, więc zaczyna być podnoszony przez dźwig. Po drugie, animacja wyciągania pasażera z wozu, by wsiąść do niego ponownie, trwa na tyle długo, że samochód uważany jest przez grę za sprzedany i traci większość swoich grywalnych właściwości, by rozwiązać kilka problemów z systemem kolizji. W momencie, gdy pojawimy się znowu w środku, gra rejestruje, że auto nie jest już puste i odkleja je od magnesu, ale zapomina o oddaniu mu jego standardowych funkcji. Od tego momentu nasz wóz może przejeżdżać przez ściany i staje się niepodatny na pociski. W dodatku z nieznanych przyczyn robi się też większy niż jego standardowy odpowiednik. Nadal możemy wysadzić go w powietrze lub utonąć, ale sztuczka ta przydatna bywa w wielu zadaniach takich jak misje sanitariusza, gdzie utrzymanie samochodu w jednym kawałku jest na wagę złota. Z jego pomocą możemy się dostać również w niedostępne inaczej miejsca. Warto pamiętać jednak, że gdy raz wysiądziemy z takiego wozu, nie da się już do niego ponownie wsiąść. Kilka tygodni temu w Mortal Kombat odkryto serię nieznanych wcześniej easter eggów, które ukrywały się przed graczami przez ponad 20 lat. Otrzymaliśmy od was tak wiele maili na temat ich odnalezienia, że nie mogliśmy nie umieścić ich w tym materiale. 21 lutego 2016 roku youtuber YourMK Arcade Source opublikował w sieci film wyjaśniający, jak odblokować sekretne menu Eda Boona w Mortal Kombat 1, 2 i 3. Pan Boon, jeden z twórców serii, od wielu lat wodził graczy za nos, wielokrotnie twierdząc, że trylogia nadal kryje w sobie nieodnalezione przez fanów sekrety. We wszystkich trzech grach sekretne menu uruchamia się poprzez wciśnięcie odpowiedniej kombinacji przycisków bloku pierwszego i drugiego gracza na ekranie tytułowym, innej dla każdej odsłony.
W Mortal Kombat 1 i 2 sekretne menu duplikuje większość opcji standardowego menu serwisowego, ale pozwala też na obejrzenie specjalnych pozdrowień od programisty dla jego znajomych, wpisać bez grania swoje inicjały na listę najlepszych graczy oraz obejrzeć wszystkie scenki końcowe dla każdej z postaci bez konieczności przechodzenia gry. Dużo ciekawsze jest menu Eda Boona w Ultimate Mortal Kombat 3. To wciąż zawiera opcje swoich poprzedniczek, ale pozwala dodatkowo zagrać w sekretną minigrę inspirowaną Galagą, odblokować sekretne postaci bez konieczności spełniania ich wewnątrzgrowych wymogów, a także obejrzeć pokaz wszystkich ruchów Fatality zarezerwowany w standardowych warunkach dla tylko najbardziej wytrwałych zwycięzców kampanii. A skoro już o sekretach mowa, to bardzo zabawny jest ten ukryty w grze Prison Architect, który jakimś cudem przez wiele miesięcy umykał graczom. Prison Architect to dwuwymiarowa gra, w której wcielamy się w zarządcę więzienia. Mało kto zdawał sobie jednak sprawę, że tytuł ten zawiera ukryty tryb dostępny do włączenia z menu ekstra gry. Wystarczy tylko najechać na mały symbol w lewym dolnym rogu wyświetlających się akt, by gra przeskoczyła z trybu dwuwymiarowego do ukrytego trybu 3D. Przez lata spotkaliśmy się z różnymi easter eggami, ale dwuwymiarowa gra zmieniająca się w locie w pełnoprawną grę 3D to nawet dla nas coś zupełnie nowego. Wow! Zmieniamy trochę atmosferę i przenosimy się do podwodnego Rapture, miejsca akcji Bioshocka. Czy zastanawialiście się kiedyś, jak wygląda model postaci w grach FPS, w które gramy? Oglądając świat z perspektywy pierwszej osoby, rzadko mamy okazję zobaczyć swoją twarz. Czy graficy więc w ogóle ją rysują? Za czasów gier FPP z grafikami 2D sprawa była jasna, dwuwymiarowe rysunki przedstawiały tylko dłonie bohatera oglądanego na ekranie. W czasach 3D potrzebne są jednak bardziej zaawansowane, trójwymiarowe modele postaci. W większości gier więc nasz bohater to tylko zawieszona w powietrzu para dłoni. W Bioshocku 2 autorzy poszli jednak o krok dalej, budując przerażającą, prowizoryczną ramę dla postaci zbudowaną z powyginanych modeli małych sióstr. Oczywiście te znajdują się zawsze za kamerą, więc gracz nigdy nie powinien być ich w stanie zobaczyć. Ta z przerażającą twarzą służyła jako punkt symulujący wysokość modelu postaci. Ta bardziej w tle to punkt kolizji symbolizujący miejsce, w które trafiony zostać musi gracz, by zadane zostały mu obrażenia. Podobne sztuczki wykorzystywane są również w innych grach.
Można powiedzieć wiele na temat serii Call of Duty, ale jedno jest pewne, jej autorzy potrafią się dobrze bawić, ładując do swoich gier całą masę easter eggów. Serio, gdybym miał dość talentu i samozaparcia, by wykonać niektóre z karkołomnych sztuczek cyklu, mógłbym przygotować cały odcinek System Error tylko i wyłącznie na temat bardzo ciekawych easter eggów tej marki. Jednym z moich ulubionych jest jednocześnie jeden z najnowszych na odświeżonej mapie Nuketown w Call of Duty Black Ops 3. Dotyczy on manekinów umieszczonych na planszy. Żeby go aktywować, wystarczy tylko strzelić do wszystkich manekinów przed upływem 150 sekund rundy. Wersja easter egga, którą aktywujemy, zależna będzie od wykonanej przez nas czynności. Jeśli odstrzelimy wszystkim głowy, manekiny zmienią się w atakujące nas nieustannie zombiaki. Jeśli odstrzelimy im ręce, zamienią się w odpowiednik płaczących aniołów z Doktora Who.
Information on the screen, and also a link in the description. He's going to make a video as well on his channel, so that's where I'm going to link.
Będą atakować nas tylko wtedy, gdy ich nie widzimy. Złapane w zasięg wzroku staną nieruchomo niczym, cóż, kukły.
And also, I'm not just going to say, go to his video and watch it, check out his channel and all that.
Superhot, super gorąca polska produkcja podbija świat, a jej autorzy wyraźnie lubią bawić się konwencją, bo po brzegi wypchana jest ona easter eggami kryjącymi się od menu głównego po każdy z poziomów. Praktycznie każdy etap gry można złamać, wydostając się poza jego ramy, gdzie zawsze czeka na nas krótka wiadomość i czasami mała wizualna nagroda. Oto kilka naszych ulubieńców. W misji Subway można wskoczyć na dach stacji metra, gdzie czeka na nas plażowy fotel i zachęta do podziwiania widoku. W tle usłyszeć można odgłosy morza. W Inside Job za mapą ukryte są pływające w powietrzu majestatyczne rekiny kierujące się do tajemniczej piramidy. Otoczone są również rybami, które można podnieść i użyć jako broni. W Shots można za to zwyczajnie rozbić szybę budynku, w którym się znajdujemy, i pozwiedzać okolice. Klimatyzacja na ścianach wieżowców przypomina tu psie pyski. A jak już znudzi się wam szukanie easter eggów, to zapraszamy na drugie polowanie. Odnajdywanie sekretnych terminali, które zdradzają więcej na temat historii gry.
The Legend of Zelda Link's Awakening to niewątpliwie jedna z najlepszych gier wydanych na Game Boya. Diabelnie grywalna i zgodnie z polityką Nintendo przyjazna dla całej rodziny. Chyba że kupiliśmy ją w Niemczech, gdzie z jakiegoś powodu tłumaczy poniosła fantazja. W grze tej zagadać można do Cukemana, który w japońskiej i amerykańskiej wersji gry opowiada losową, żartobliwą frazę. W wydaniu niemieckim jednak jego wypowiedzi są wulgarne i z mocnym podtekstem erotycznym. Niezwykle dziwnie czytać w grze dla najmłodszych teksty takie jak nigdy bez prezerwatywy czy daj mi swój sok, a ja dam ci mój. Poprawione wydanie DX gry usunęło z niej wszystkie niestosowne teksty. I to już niestety wszystko w dzisiejszym odcinku System Error. W związku z liczbą napływających propozycji do kolejnych odcinków uruchomiliśmy specjalny adres e-mail se@arhn.eu, na który bezpiecznie podsyłać możecie swoje sugestie. Nie możemy zagwarantować, że wasze znaleziska trafią do materiału, ale w ten sposób przynajmniej nie zginą w tłumie i na pewno je przeczytamy. A na razie zostawiam was sam na sam z cytatem przypisywanym Shigeru Miyamoto. Gry wideo szkodzą? To samo mówiono o rock'n'rollu.